Dziękuję Ci bardzo. No, rzeczywiście dyskusja pasjonująca.
Ja, die Diskussion ist sehr aufregend.
Ja zacznę od tego, że niedawno zajmowałem się troszkę tak historią strategii lizbońskiej.
Ich habe neulich
Strategia lizbońska, wiadomo, 2000-2001 rok, rozwój przez wiedzę, inwestycje w innowacje, w badania naukowe.
die Strategie der Lissabonner Strategie studiert, 2009, das ist gestützte Entwicklung, Investitionen, Wirtschaft etc.
To jest punkt pierwszy. Punkt drugi, było ileś odsłon w związku z kryzysami, które następowały.
Eins, so, sehr viele Auflagen der Strategie, weil es Krisen dazwischen ging.
Ale ważne jest to, że Unia Europejska od tego nie odstąpiła.
Aber wichtig ist auch, dass die EU davon keinen Abstand genommen hat.
I ważne jest to, że na ogół mówi się o strategii lizbońskiej jako rozwoju przez wiedzę, zapominając o drugiej części tego zdania, które mówi przy zachowaniu, przy obronie
Also man spricht meistens über die Lissabonner Strategie als die wissensgestützte Entwicklung. Das heißt, unter Bewahrung der unverwechselbaren des unverwechselbaren sozialen Modells der Europäischen Union.
unikalnego europejskiego modelu socjalnego i społecznego. I niezależnie od tego, że były różne edycje strategii lizbońskiej, w zależności od tych kryzysów i uwarunkowań zewnętrznych, ten cel strategiczny jest utrzymywany.
Unabhängig davon, dass es natürlich verschiedene Auflagen der Lissabonner Strategie gegeben hat, je nach den Krisen und Situationen der Außen oder externen Situationen, ist auch wichtig beibehalten.
I warto sobie uświadomić, że ten europejski model socjalny i społeczny, oczywiście z różnymi
Also das heißt, dieses soziale Konzept des europäischen sozialen Modells natürlich verschiedenen Gegebenheiten, Beschaffenheiten, ist wirklich unverwechselbar.
osobliwościami, z różnymi niuansami, dla większości świata jest rzeczywiście oryginalny. I ważną jest rzeczą to, że
Wichtig ist es auch sagen, dass die Europäische Union dieses Modell verteidigen möchte, unabhängig davon, ob die Krisen an diesem Modell zerren.
Unia Europejska chce tego modelu bronić, niezależnie od kryzysów i szuka dróg rozwiązań. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi oczywiście, który tutaj się wyłania, to jest to, czy Europa, bo dyskutujemy o Europie, jest propozycją, rozwiązaniem na pogodę, czy też na niepogodę.
Also, die zweite Frage. Wir diskutieren ja über Europa. Also, ist es jetzt eine Lösung für das Unwetter oder Unwetter?
Według mnie jest przede wszystkim rozwiązaniem na niepogodę, czyli na czasy kryzysów.
Es ist Lösung für das Unwetter, also für Krisen.
I teraz o czasach kryzysów. Otóż parę miesięcy temu, gdzieś pół roku temu, jeden z liderów brytyjskich eurosceptyków w takim płomiennym wystąpieniu przeciwko Unii Europejskiej w Parlamencie Europejskim tak je zakończył.
Jetzt über Krisensituationen. Vor einigen Monaten, ungefähr einem halben Jahr, hat einer der britischen Euroskeptiker in einer feurigen Rede im Europäischen Parlament gesagt, Zitat, ich hoffe, dass die internationalen Finanzinstitute
I mam nadzieję, twierdzi on, że instytucje, międzynarodowe instytucje finansowe zlikwidują tego potworka, jakim jest Unia Europejska.
die Europäische Union, dieses Ungeheuer der Europäischen Union abschaffen werden.
Na ile on to mówi intuicyjnie, na ile miał materialne podstawy takich twierdzeń, nie wiem.
Ich weiß nicht, ob das intuitiv war oder nicht, aber wenn man das analysiert, die Rolle von Goldman Sachs, also diese Bank bei der Griechenland Krise, wenn man auch die Weltbank, die Rolle der Weltbank oder des Internationalen Währungsfonds
Ale jeżeli się przeanalizuje rolę Goldman Sachs w kreowaniu kryzysu greckiego, jeżeli się przeanalizuje rolę Banku Światowego i OFE we wciskaniu Polsce, Banku Światowego i Funduszu Walutowego we wciskaniu Polsce OFE, jeżeli weźmie się pod uwagę wystąpienia ministra finansów,
analysiert bei der Oktroyierung Polens der offener Rentenfonds,
szefa Banku Centralnego, który mówi, że waluta polska jest przedmiotem spekulacji, a wreszcie pan doktor Piątkowski dzisiaj mówi, że
auch wenn man hört, dass man sagt, dass die polnische Währung überspekuliert wird oder man spekuliert mit der Währung.
Und heute hat der Bericht Dr.
Kryzys finansowy spowodowany załamaniem się rynku hipotecznego w Stanach Zjednoczonych nie powstrzymał tej działalności spekulacyjnej, że ona kwitnie w dalszym ciągu w różnych...
Piątkowski gesagt, dass die Krise in Amerika diese Spekulation nicht aufgehalten hat, dass diese Spekulation woanders in anderen Gebieten weitergetrieben wird.
Z tego wniosek jest prosty, że my wkroczyliśmy w erę permanentnych kryzysów.
Ist eins ist Tatsache. Wir sind im Zeitalter angekommen der permanenten Krisen, verschiedenen Krisen.
Permanentnych, różnych kryzysów. I że
Und dass diese Idee der Europäischen Union ausgesetzt wird oder gefährdet wird durch solche Krisen.
ta idea Unia Europejska będzie narażana na takie lub inne kryzysy. W związku z tym dla mnie o wiele ważniejszym pytaniem niż szukanie, to jest oczywiście istotne, bardzo, bardzo, bardzo ważne, ale niż szukanie dróg wyjścia z obecnych kryzysów jest pytanie o to, jak kryzysy przewidywać i jak im zapobiegać.
Also für mich ist es viel wichtiger, diese Frage für mich, die Frage ist wichtig, die Frage danach, wie man Krisen voraussehen kann, wie man
Ponieważ
dass man denen entgegensetzen kann, weil man muss davon ausgehen, dass diese Krisen immer folgen auftreten werden.
nie można założyć, że ich nie będzie. Wręcz przeciwnie, wszystko wskazuje na to, że my wchodzimy w kryzys. I tutaj rozwiązanie jest oczywiście tylko jedno według mnie:
Es gibt eine Möglichkeit nur man muss die EU stärken, man muss das europäische Finanzierungssystem auch stärken.
umacnianie Unii Europejskiej, umacnianie europejskiego systemu finansowego. Według mnie nie bez powodów te pogłoski, które kiedyś mówiły o te propozycje o przejściu z rozliczeń transferów, rozliczeń ropy z dolara na euro spotkały się z odzewem właśnie w postaci ataku na Unię Europejską.
Nach meinem Dafürhalten nach nicht ohne Grund sind auch diese Gerüchte, diese Vorschläge, dass die Abrechnungen zwischen, also nicht in Dollar, US-Dollar, sondern nicht Dollar, sondern in Euro abgerechnet werden.
A więc rozwój europejskich instytucji finansowych i umacnianie Unii Europejskiej jako rozwiązania na okres kryzysów, a nie jako rozwiązania na pogodę.
Dann hat man gleich einen Angriff dadurch erlebt. Und die Verstärkung der Europäischen Union als eine Lösung für die Krisenzeiten und nicht eine Lösung für schönes Wetter.
Niedawno polski wicepremier do spraw gospodarki, kończąc konferencję prasową,
Also neulich hat der polnische Premierminister für Wirtschaft, das ist der Pawlak, und hat die Pressekonferenz geschlossen und den Journalisten jetzt gesagt, und jetzt könnt ihr sehen, wie schön wir Brüssel ausmelken.
rzucił dziennikarzom takie oto hasło. Teraz możecie zobaczyć, jak my pięknie doimy Brukselę. No więc bardzo często jeszcze Unia Europejska jest przedstawiona jako właśnie ta dojna krowa do dojenia, ta krowa do dojenia, coś na czas pogody.
Also sehr oft wird die EU Brüssel wie diese Kuhmilch vorgestellt, also etwas für schönes, was schön ist.
Natomiast jest pytanie takie, czy rzeczywiście potrafimy być razem,
Und es stellt sich die Frage, können wir wirklich zusammen Schulterschluss, ja,
przeciwstawić się tym sytuacjom kryzysowym.
haben, wenn Krisensituationen auftreten?
Według mnie to jest warte dyskusji również i bardzo byłbym ciekawy waszych opinii w tej sprawie.
Das ist meiner Meinung nach das, was wir diskutieren sollen. Und ich bin sehr gespannt, was Sie